Cześć, witam na kanale infouprawa. Kret zrobił takie coś. Mamy ziemię. I z racji tego, że teraz się zaczynają wysiewy na rozsadę, może by warto właśnie wykorzystać taką ziemię od kreta. Jest pulchniutka, piękniutka do rozsad. Dzisiaj krótko o tym wspomnę, powiem plusy i minusy i dlaczego ja tego, tego nie używam. Zapraszam do oglądania. No i tutaj standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie. Do końca lutego bardzo dobre promocje, więc zapraszam bardzo serdecznie na infouprawa kropka p l i na Allegro. No i przechodzimy do rzeczy. Zobaczcie sobie. Ziemia od kreta. Fajna. Tutaj twardo, tutaj jest takie łe, łe. To by się nie nadało. A to by się nadało. Ale to w zależności jaką ziemię mamy. Jedna osoba powie, że to jest coś wspaniałego, używam właśnie takie ten, pięknie mi te rozsady rosną. I to może być prawda. Jednak spójrzcie sobie na to, że ta ziemia, to nie jest tak, że ten kret, robiąc taki kopiec, wzbogacił tą ziemię jakoś ten. To jest w takim skrócie mówiąc ta sama ziemia, która jest tutaj. Tylko po prostu wyci-, wyciągnięta. To nie jest tak, że to jest lepsza ziemia czy, czy, czy coś. Ta ziemia to jest praktycznie to samo, co tutaj obok. Więc jeżeli ta ziemia obok jest dobrej jakości, jest odpowiednia dla rozsad, to, to można taką ziemię właśnie do rozsad użyć. Jednak spójrzcie sobie na to, że jeżeli wy macie kiepską ziemię, kret zrobił taki kopiec, no to to jest dalej ta kiepska ziemia i ta rozsada będzie kiepsko rosła w tej ziemi. Więc w większości przypadków nie polecam stosowania właśnie ziemi po, z kretowiska. Bo w większości przypadków na polu mamy kiepską glebę. To tak jakbyście wzięli właśnie ziemię z pola i wykorzysta-, wykorzystali do rozsad. Oczywiście można, ale w zależności jaka to ziemia jest. Ja wolę sobie do rozsad użyć ziemi, która ma określone skła-, składniki pokarmowe, także wiem, że one wystarczą do produkcji rozsad, nie będę musiał dodatkowo tych rozsad nawozić, że ta ziemia jest odpowiednio pulchna. Teraz ta ziemia jest pulchna, ale ogólnie jaka to ziemia jest, jak to jest, wiecie, generalnie taka twarda, no to ja takiej ziemi nie, nie polecam. Do rozsad według mnie powinna być ziemia lekka, przepuszczalna, pulchna. Jeżeli takiej tutaj nie ma, to takiej ziemi nie polecam używać. Polecam sobie kupić podłoże do wysiewu specjalistyczne. Wiem, że trzeba wydać na, na to kasę. Lepiej by było sobie wziąć stąd, ale tam rozsada będzie według mnie pewniejsza. No chyba że macie właśnie dobrą jakość tego, tej ziemi, którą macie. Tutaj to bez problemu można sobie właśnie taką, taką ziemię od, od kreta wziąć i będzie dobrze. Jednak dla większości, tak jak powiedziałem, polecam ziemię kupić sobie taką specjalistyczną.
Troszkę kasy wydać, ale te rozsady, ja już testowałem różne ziemie, mnóstwo, mnóstwo różnych ziem, podłoży, ale właśnie w takim podłożu do wysiewu, jak na przykład, nie wiem, Kronen, Aura, Sterlux, oczywiście żadne polecenie nie jest reklamą płatną, żadnej współpracy nie mam, ale no to to da wam dużo, dużo lepiej niż w większości przypadków taka ziemia z kretowiska. Nie będę przedłużał, krótki filmik, chciałem o tym wspomnieć, chciałem wyrazić swoje zdanie. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystko i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.